Dzisiaj na kanale o technologii podobno idealna podróbka Apple Watch z AliExpress. I od razu Wam powiem, nie pytajcie, gdzie kupić i tak dalej. No, nie popieramy kupowania takich rzeczy. Zresztą podejrzewam, że po obejrzeniu tego filmu sami nie będziecie chcieli tego zrobić. Ale zacznijmy od początku. Gdzie to kupiliśmy? Już powiedzieliśmy, że na AliExpress, ale jak znaleźliśmy ofertę? Bo wiadomo, że na AliExpress są podróbki wszystkiego, ale one zazwyczaj nie są opisane w taki sposób, że to jest Apple Watch, to jest iPhone albo coś jeszcze innego. To jest robione jakoś naokoło i tak samo było w tym przypadku. Ale jak to się zaczęło? Tutaj dostaliśmy cynk od jednego z Was, że jest grupka na Facebooku dotycząca deali z AliExpress i że tam ktoś wrzucił, że to jest jak oryginalny Apple Watch i zamówił i faktycznie jest jak oryginalny Apple Watch. No to my wiele się nie zastanawiając, od razu poprosiliśmy o link, zamówiliśmy, zapłaciliśmy. Ten sprzęt kosztował dwieście czterdzieści złotych, żeby zobaczyć, czy to naprawdę będzie idealna podróbka Apple Watcha. Pudełko to już widać, że takie Apple Watchowe. Mamy tutaj nawet jabłuszko, mamy napisane Watch. Nie jest to idealnie podrobione pudełko, ale jesteśmy dosyć blisko. Wiadomo, że tutaj poza tym nie ma żadnego jabłuszka, ale zróbmy taki unboxing. Otwiera się tak samo. W środku wygląda dosyć premium. Tutaj jak otworzymy, no to też prezentuje się całkiem ładnie. Pasek. No pasek czuć, że taki już bardziej chiński niż oryginalny, ale zapakowany naprawdę w sposób profesjonalny. Przejdźmy jednak do samego zegarka. Designed by Apple in California, wszystko się zgadza. Tutaj mamy ładowareczkę. Ładowarka dosyć podobna jak do Apple Watcha, ale tutaj filozofii nie ma. Instrukcje, a sam zegarek jest tutaj. I jakość wykonania, wygląd może na start. Pod względem wyglądu to on wygląda naprawdę jak po prostu Apple Watch. Jakość wykonania jest naprawdę niezła. Widać, że tutaj pan Chińczyk się postarał. No na to nie można narzekać. Fajnie. Podejrzewam, że gdyby ktoś to z daleka zobaczył, to by bez problemu się nabrał. Przycisk trochę luźny, trzeba przyznać. Widać, że to nie jest ta jakość wykonania, której bym oczekiwał. Koronka, no też tak słabo zamocowana, to wszystko lata na boki, więc mamy tutaj do czynienia z produktem, który przede wszystkim ma wyglądać, a nie być dobrze wykonany. Ale może złóżmy ten najpierw zegarek do kupy. Mocowanie mamy tutaj paska jak w Apple Watchu, więc to zakładamy.
Ciężko to wchodzi, ciężej niż w Apple Watchu. Tutaj akurat lekko. Dobra, więc mamy zegarek, włączamy go. No i jak się prezentuje po włączeniu? No jak taki Apple Watch, chociaż jako, że ja z nim obcuję, to już czuję, że to jest gorsza jakość materiałów, zwłaszcza na pasku, ale zegarek naprawdę prezentuje się po prostu jak Apple Watch na pierwszy rzut oka, no chyba że zaczniemy zmieniać tarczę, bo tutaj mamy tarczę z Apple Watcha Ultra, której w takim małym Apple Watchu nie powinno być. Tutaj jakaś taka bardziej standardowa, tu jakiś Snoopy, tutaj też taka no dla Apple'a typowa, jakiś koń. To jest na Apple Watchu? Nie ma chyba. Jakaś królowa Elżbieta albo inna, nie wiem, ludzik z Delmy, gdyby miał włosy. No niezbyt. To już wygląda źle, bo tutaj mamy czarny ekran i to już widać, że to nie jest ekran OLEDowy, to jest jakiś L C D i to nie jest jakiejś topowej jakości. No, ta czerń mogłaby wyglądać naprawdę lepiej, więc tutaj mamy pierwszy poważny zgrzyt, a kolejny pojawia się, kiedy wejdziemy głębiej w oprogramowanie, bo to oprogramowanie po prostu się troszeczkę, znaczy troszeczkę się zacina. Przyzwyczailiśmy się do tego, że Apple Watche, nawet tanie, one po prostu działają płynnie. Jeżeli macie model cztery, pięć albo wyżej, no to te zegarki zazwyczaj naprawdę działają jak złoto mimo swojego wieku, a tutaj mamy chińszczyznę za dwieście złotych, no i naprawdę wygląda to po prostu znacznie, ale to znacznie gorzej. Tutaj naprawdę prezentuje się to po prostu źle. Powiem Wam, że sam bym takiego zegarka chyba nie kupił. I mamy tutaj podróbę w wersji Apple Watch najtańszej, czyli czterdzieści jeden milimetrów aluminiowej. To ma udawać tego najtańszego Apple Watcha, ale to dobrze, bo tutaj może ktoś się nabierze, a gdyby miał udawać stalowego, no to raczej nikt by w to już nie uwierzył. A skoro mówimy o designie, to na pewno warto docenić fakt, że mamy tutaj równe ramki, nie mamy tutaj tego podbródka, który często w tanich podróbkach występuje, więc to zdecydowanie na plus. Tego zegarka nie trzeba w ogóle łączyć z telefonem, żeby się odpalił. W przypadku Apple Watcha zwykłego to jest niemożliwe. No i mamy jakieś aplikacje typu Facebook, typu Twitter, których, zresztą Twittera już nie ma, jest X, których nie ma na Apple Watchu. No widać po prostu, że to jest podróba. Kiedy coś chcemy zrobić, no to od razu jest prośba, żeby połączyć z telefonem, kiedy te urządzenia jednak powinny w pewnej mierze działać same, więc no działa to po prostu średnio. Latarka działa, no to na plus, ale generalnie powiem Wam, że nie jestem zachwycony. No i generalnie czuć tutaj, że mamy do czynienia z ekstremalną chińszczyzną. Na pierwszy rzut oka to próbuję udawać Apple Watcha, ale jakość wykonania nie ta, pasek nie ten, ekran nie ten, pikseloza większa, Apki, których normalnie na Apple Watchu nie ma, działa de facto bez telefonu, a tak nie powinno być. Jak chcemy cokolwiek odpalić, no to są dziwne komunikaty. Ja Wam powiem tak, ten materiał to są takie pierwsze wrażenia, ja tego jeszcze nie podłączyłem do telefonu i się troszeczkę boję, bo to też jest przestroga dla Was. Każdej chińszczyzny, jaką kupicie na AliExpress, od razu nie podłączajcie do telefonu, bo to może być po prostu niebezpieczne dla Waszych danych. Ja tego teraz nie zrobiłem, bo mam przy sobie w momencie nagrywania tego materiału, a robimy to spontanicznie, bo to dotarło do nas przed chwilą. Mogę to podłączyć niby do swojego telefonu, gdzie mam konto Google'a prywatne, konto Google'a, na którym mamy ten kanał na YouTubie i tak dalej, ale ja tego po prostu nie zrobię. Jeżeli te pierwsze wrażenia Wam się podobają, jeżeli będzie dużo wyświetleń i będziecie chcieli usłyszeć więcej, no to ogarniemy jakiś telefon, założymy dodatkowe konto Google'a i tam to podepniemy, zobaczymy, jak działa, ale powiem Wam, na razie nie jestem zachwycony, no jest po prostu dramat. Jeżeli chodzi o pomiary, no to próbujemy je zrobić. Powiem Wam tak, wiadomo, że takie pomiary nie są zbyt wiele warte, jeżeli chodzi o porównanie. Jeżeli te dwa zegarki, a raczej zegarek i opaska są obok siebie, bo powinny być w tym samym miejscu, ale widać już, że tutaj ten zegarek po pierwsze podaje wyższe wartości, a po drugie po prostu to mierzenie zajmuje naprawdę dużo czasu. Kiedy Huawei, który kosztuje też no mniej niż dwieście złotych obecnie chyba, podaje dane od razu, to tutaj trzeba kliknąć, to mierzy, dopiero coś wyświetla i to Wam powiem jest nie do końca zgodne z rzeczywistością moim zdaniem, bo ten Huawei zazwyczaj podaje naprawdę dobre wartości, więc ja tym zegarkiem bym się specjalnie no, nie sugerował. O, nawet mamy tutaj możliwość pomiaru glukozy we krwi. Wszyscy się zastanawiają, jak to zrobić, żeby to dobrze działało. Aż Huawei'a swojego zdejmę, takie wrażenie na mnie to zrobiło. Nikt nie wie, jak to zrobić, żeby dobrze działało, a tutaj zegarek za dwieście złotych to robi. No oczywiście tutaj to już możemy mieć pewność, że to jest generator liczb losowych, więc jeżeli oni dodają coś takiego, wiedząc, że nie działa, to jeżeli chodzi o inne pomiary, to ja Wam powiem, ja w to po prostu absolutnie nie wierzę. Zrobiliśmy jeszcze jedno porównanie. Moją opaskę Huawei Band dziewięć położyłem na stole, żeby sprawdzić tętno stołu. No i opaska, bo jest w końcu smart, wie, że stół nie ma tętna. A co się dzieje właśnie na tym podrobionym Apple, Apple Watchu? Stół ma właśnie tętno siedemdziesiąt osiem, jeszcze raz zmierzymy.
Teraz stół ma tętno osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dziewięć. Yy, jestem ciekaw, ile kalorii spala ten stół, kiedy tak sobie stoi. Mam nadzieję, że ten prosty eksperyment pokazał Wam, dlaczego nie kupować właśnie podrób takich z Chin, bo jeżeli chodzi o parametry zdrowotne, to są generatory liczb losowych. Kupcie sobie jakąś opaskę od Huawei'a, Xiaomi czy kogoś za mniej niż dwieście złotych. Jakieś starsze wersje nawet poniżej stówy są i to coś Wam będzie pokazywać, co będzie mieć coś wspólnego z rzeczywistością. Tutaj no, tętno stołu. Czy ja muszę Wam coś więcej mówić? Planowaliśmy jak zwykle sprawdzić to na parówkach, ale nie trzeba, stół wystarczy. Jak ta chińska podróba Apple Watcha wypada po pierwszych wrażeniach? Jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli ktoś patrzy z daleka, no to faktycznie będzie mógł się nabrać na to, że to jest Apple Watch, ale tak się zastanawiam, no czy to ma sens, czy naprawdę chcecie kupować byle co tylko po to, żeby to wyglądało jak popularny produkt. Jeżeli szukacie czegoś, co wygląda jak Apple Watch i będzie dobrze działał, no to dołóżcie drugie tyle i dostaniecie Huawei Watch Fit trzy, gdzie cała branża technologiczna śmiała się, że to jest sprzęt, który po prostu wygląda jak Apple Watch i jest w tym dosyć dużo racji, ale wiecie, o co chodzi. Wtedy dostaniecie fajny, prostokątny zegarek, który będzie działał, będzie robił dobre pomiary, który będzie miał własne oprogramowanie, a to to jest po prostu szmelc, dwieście pięćdziesiąt złotych wydane, no i będę próbował to zwracać, bo no nie ma to sensu, po prostu nie ma sensu tego kupować. Oczywiście, jeżeli ten film nagle zrobi sto tysięcy wyświetleń, dwa tysiące czy tam pięć tysięcy łapek w górę, uznacie, podrobione, niedziałające produkty Apple'a nas bardzo interesują, to, to jasne, wezmę inny telefon, podepnę to, dokładniej to sprawdzę, ale powiem Wam, moim zdaniem nie ma sensu, bo już teraz widać, że to jest po prostu badziew, nie chciałbym tego używać, nie chciałbym takiej podróby nosić. Słaby ekran, słaba jakość wykonania, słabe oprogramowanie, pomiary z dupy po prostu. dwieście pięćdziesiąt złotych absolutnie nie warto. Jeżeli chcecie coś zrobić z tymi pieniędzmi, no to weźcie, nie wiem, wyrzućcie przez okno, spuśćcie w toalecie i to i tak będzie większy pożytek niż kupowanie takiego dziadostwa. I to już było wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Na koniec zostały nam formalności. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarze, porozmawiajmy, co sądzicie o takich produktach. A na koniec mam dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Dzisiejsze hasło to jest podrobione jabłko, więc jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, to piszecie takie hasło w komentarzu. A poza tym co? Widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu. Słyszymy w podcaście o technologii, być może nawet niedługo widzimy w Muzeum Gier i Technologii. No i co? Do zobaczenia, cześć!